Wielka czystka odebrała światu bohaterów. Ci, którzy ocaleli, dźwigają teraz ciężar całego multiwersum.
Sami nie stawimy czoła armii Lokiego.
Potrzebujemy więcej herosów.
Mówi sekretarz Ross. Wielka Armia Zjednoczonych Złoczyńców rozpoczęła właśnie inwazję na Ziemię.
Zniszczyć ich. Wszystkich.
Film twórcy takich hitów jak Multiwersum trzy oraz Multiwersum cztery.
Ten komunikat kieruję do superbohaterów, którzy pozostali na wolności. Naszą jedyną nadzieją na pokonanie Lokiego jest uwolnienie reszty z Matrixa.
Plan jest taki. Płyniemy czarną perłą prosto na Heksagon. Po dotarciu Barbosa rozpocznie ostrzał zaporowy. W tym czasie wy, Mandalorianie, wychodzicie i skupiacie całą ich uwagę na sobie.
Znalazłem wejście.
Ej, a w ogóle co tu tak zielono?
Bo to ulubiony kolor Lokiego.
Bohaterowie. To nie jest prawdziwy świat.
Żeby ich wybudzić, trzeba zniszczyć Matrixa.
Nie zniszczycie symulacji. Nie, póki ja tu jestem.